Kiedyś miałam fiksację o SpongeBobie i zrobiłam o nim album i rysowałam tam SpongeBoba. Tylko SpongeBoba. Mam go nadal, chcecie zobaczyć? Tu jest napisane SpongeBobowy album. I tu były różne rzeczy wycięte z gazet. To w ogóle całe jest z gazet wycięte, ten napis. Tu jest to, że pan Krab niby, pomidor, bo pewnie w kraboburgerach był pomidor. Tu chyba jest ser, że ser w kraboburgerach, tu jest krabopizza. No a to chyba było żółte pudełko, bo SpongeBob jest żółty. Własność Anety, klasa 4A. No i tu jest tak, numer 1. O Boże, bo mi się to rozleci całe. SpongeBob numer 2, numer 3, numer 4, numer 5. Tak, to było przerysowane z kompa. Pewnie, że tak. Ale musiałam się napracować. SpongeBob <laughs> numer 6. SpongeBob numer 7. Boże, właśnie jebiecie jakąś dziewięciolatkę, <laughs> że przerysowuje z kompa. Od się ode mnie. O, i to koniec. Ostatnia kartka jest pusta. To jest pusta kartka i koniec. SpongeBobowy album. Nie narysuję SpongeBoba, ale mam dla ciebie lepsze wyzwanie. Spróbuj napisać coś, ale nie wysłać tego 3 razy. Co ty na to? Zbane. Fajne wyzwanie, spróbuj. Ale mogę wam pokazać inne obrazki. Kiedyś myślałam, że będę rysowała i że będę rysownikiem. Czekaj. To nie jest obrazek, ale to jest jakaś moja praca. To chyba jest, nie wiem, druga klasa albo pierwsza klasa podstawówki. Uwaga. Fajne? Pani na lekcji nam pokazała. Są takie 3D. O, i z tyłu jest napisane tak. <laughs> Aneta Rek. Twarz. Przez <laughs> rzecz z kropką. I za każdym razem jest kropka. Aneta kropka rek kropka twarz. Gdzie reszta osób? Nie wiem. O, tu mam pracę. To jest chyba, a nie ma podpisane, ale to jest po zielonej szkole. To jest Świnoujście, więc to będzie trzecia klasa podstawówki. Pamiętam, że wtedy się pani <laughs> mega zachwycała tym obrazkiem. Tylko powiedziała, że tu puste, tu zbyt puste, ale że mega fajny obrazek narysowałam, namalowałam. Początek moich przygód z odrysowywaniem z kompa, kiedy odkryłam tę technikę, uwaga. Welcome to Polly. Polly Pocket. Ładne. Welcome to Polly. Proszę bardzo. I mam jeszcze lepsze. Również przerysowane z kompa. Hello, Denis. Hello, Denis. Czemu Denis? Ten pies się nazywał Denis? O, tu mam miskę Denis. <laughs> Hello, Penis. Kolejna Polly Pocket. My name is Polly Pocket. Nie wiem, która to jest klasa. Pewnie też trzecia jakoś. To są pokolorowane chyba jakieś ze szkoły rzeczy. O, tu jest moje zdjęcie z przedszkola. Dobra, jolo. Uwaga. Ja w przedszkolu.
Rezygnację. Mój kanał ma swój content.
Nie stracę go, nie mogę. Znów myślisz, że
Wyglądam staro jak na przedszkole. Powiedziałbyś, że ona jest w przedszkolu? Czemu ty się tak uśmiechałaś? Nie wiem, mama się zawsze śmiała z mojego uśmiechu. Jak ja się miałam niby uśmiechać? O, proszę państwa, co my tu mamy? Dyplom. Dyplom. Klasowego mistrza pięknej mowy. <laughs> Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie recytatorskim. O, proszę państwa. Dyplom dla Anety Ryk za udział w gminnym konkursie recytatorskim. Znowu konkurs recytatorski. Dobra, tu już nie ma nic ciekawego. Ale mam drugą teczkę. O, tu mam zdjęcie moje, nie wiem skąd. Chyba też z przedszkola. Nie, to nie komunia. To było zdjęcie chyba do legitymacji albo do przedszkola potrzebowałam. <laughs> Gadasz jak rozwódka. <laughs> Przestań. Mama mnie tak ubrała na zdjęcie do legitymacji czy do czegoś. O, tu mam moje rysunki, słuchajcie, z mojej artist era, autist era, kiedy myślałam, że pójdę do liceum plastycznego. Pierwszy obrazek, tutaj mamy moją moviestarkę. Proszę bardzo, taka. Moją postać na MSP. <laughs> Jakie zakola! Takie włosy były na MSP. O, miałam też po hiperfiksacji na SpongeBoba, miałam fiksację na My Little Pony i rysowałam ciągle kucyki. No, od SpongeBoba tutaj lekki progres widać, ale wciąż było to odrysowywane z kompa. Co to jest? O Jezu, to chyba kartka urodzinowa od Kamilci Teczy na moje urodziny jakieś. Dla kochanej Anetki. Kocham cię. Płaczę. Są w środku życzenia. I balony. Ja z balonami. Życzenia. Wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin, spełnienia marzeń, dużo pieniędzy i oprócz tego, co sobie jeszcze życzysz. To chyba od Kamilci Teczy mi się wydaje. A to od Blue Dragona, bo jest podpisany. Od Blue Dragona rysunek. <laughs> I tu jest napisane kocham cię. Koślawo, ale widać. To chyba była inna próba napisania tego. Mega słodkie. Nie wiem, kto tu jest na tym rysunku. Musiałabym zapytać, kto tu był narysowany. O, i mam jeszcze coś takiego. Chyba mi Blue Dragon chciał narysować kucyka pony wtedy, tak mi się wydaje. To jest z książki przerysowane. Jakaś Alicja w Krainie Czarów chyba. Nie wiem, co to. Karen. Fryzura jak Karen. O, znacie piosenkę Helena <laughs> od My Chemical Romance? Narysowałam tę aktorkę, która była w tym teledysku. Też przerysowane pewnie z kompa. Ashton. To jest jakiś chłop z Five Seconds of Summer? Ashton Irwin? Z Five Seconds of Summer. O kur... <laughs> Nach. Ej, znacie zespół Green Day? Znacie Billy'ego Joe Armstronga? Tego frontmana?
Czemu on ma takiego Czemu on ma takiego zeza? Mega. O! Znacie Gerarda Waya? Znacie frontmana zespołu My Chemical Romance? Trochę jasno tutaj jest. To nie jest najgorsze, tylko że to jest całe białe prawie, że. W ogóle nie pocieniowane. O, kolejny Gerard Way. Pamiętam, że z tego rysunku byłam najbardziej dumna. Czemu on ma taką minę? Nie pytaj mnie. Takie było zdjęcie, no. Ten mikrofon jest w ogóle tak krzywy. No, it is what it is. Ej, znacie Arianę Grande? O nie, to jest złe. To wygląda już źle. Gerard Way o wiele lepiej mi wyszło. O nie. No to już strasznie wyszło trochę Arina Granola. Tutaj mamy już mega niszowe postacie. To była grupa youtuberów z Australii i nazywali się Janoskians. Czy jest szansa, że wy znacie te osoby, czy nie ma szans? No mega no name chyba, nie? Ja i moje dwie koleżanki odkryłyśmy ten kanał i byliśmy giga nimi zafascynowane, oglądaliśmy wszystkie filmiki. Tacy youtuberzy, co robili pranki. No i tu jest jeden z tych youtuberów. Tu jest drugi.
O nie, co to jest? Czemu on ma taką brew? Ja w ogóle ten obrazek dałam nauczycielce plastyki chyba w podstawówce, żeby mi to oceniła i żebym miała szóstkę na koniec. Absolutnie jest okropny ten rysunek. Nie, ten obrazek jest fatalny. Oni dwaj byli bliźniakami ogólnie i teraz jest ich brat, który już nie był bliźniakiem, ale byli braćmi i nazywał się Bo Brooks. Czemu on ma takie wąskie ramiona? A co się tu dzieje na tych ustach? Jedno ramię węższe, drugie szersze, jedną wargę ma. Moja fiksacja na punkcie randomowych youtuberów z zagranicy nie kończy się na tym, ponieważ tu jest kolejny rysunek, który zerżnęłam 1 do 1 od jakiejś też fanki ich z internetu. Takie coś było modne wtedy, żeby postacie takie malutkie rysować. To są oni wszyscy. Haha, ktoś napisał Ice Spice. Ale dobra, widzę to, widzę to. Dobrze, że to byli youtuberzy z zagranicy, a nie polscy. I dobrze, że nie mogłam na ich meetupy pójść.
To jest chyba rysunek już z pamięci, ale mega nudny. Ja pieprzę, rodzina Monet! Ej, faktycznie! <laughs> O nie, zaprojektowałam okładkę rodziny Monet. Powiem wam szczerze, to jest ładniejsze niż okładka rodziny Monet, sorry. I said what I said. Po prostu okładka rodziny Monet wygląda gorzej. Tamta Hailey też jest nieproporcjonalna na prawdziwej okładce. No i tutaj kolejna część mojej fiksacji na punkcie kucyków pony. Mega długo mi zajęło kolorowanie tych płomieni, pamiętam. No i kolejny kucyk pony. Tym razem mega smutny emo kucyk pony.
Alone. Enola. <laughs> O matko. Ja w ogóle z tych kucy miałam coś chyba ostatecznie zrobić. Wszystkie je tak ładnie obciąć, wyciąć i zrobić z tego wystawkę na tablicy korkowej. Chyba coś takiego chciałam z tego zrobić, ale ostatecznie za mało tego narysowałam i nie wyszło chyba. Czy identyfikowałam się jako Brony? Tak. Chyba byłam Brony. Ale mi się wydawało, że fani My Little Pony nazywali się Pega Sisters. Ale widzę, że ktoś podobny ma talent do mnie. Nie no, trochę większy skill tu jest. Dużo większy niż mój. Ale to sama postać. No, także tak, fajna to była przygoda.